Dzień dobry. Na internecie jest wielu youtuberów i ramblerów. Pośród nich są też tacy pochodzenia latynoskiego, głównie kubańskiego. Nie wszyscy, wielu z nich robi dobrą robotę, ale niektórzy przedstawiali się za tradycjonalistów, prawicowców, których rodzice albo oni sami uciekli z Kuby i walczą z reżimem. Nagle jak obecna administracja w Stanach Zjednoczonych, republikańska obecnego prezydenta, zaczyna się ostro brać za Wenezuelę, by zrobić robotę, która czekała do zrobienia od poprzedniej kadencji obecnego prezydenta, to nagle zaczynają tę administrację atakować i mówić, żeby zostawić reżim Maduro w spokoju. No to jacy oni prawicowcy i jacy oni wrogowie obecnego kubańskiego reżimu postfidelowego. Odpowiedź jest prosta. Są to fałszywi komentatorzy, najprawdopodobniej agenci reżimu wenezuelańskiego i kubańskiego, którzy mieszają ludziom w głowach. Na szczęście niezbyt wielu ludziom, ale to jest kolejna porada, jak poznać fałszywych gagatków.